Siemano!
Siema! Z tej strony Michael dwa zero zero jeden.
I Bartek.
My dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na kanale J K.
M B.
Dokładnie. Dzisiaj taki zwykły odcinek z naszego życia. Powiemy, jak się czujemy, co robimy w szkole. Zobaczycie taki zwykły, codzienny dzień. Nie będziemy robić żadnych challenge'y, żadnych wyzwań. Po prostu będziemy opisywać swoje uczucia przez cały dzień.
Do, jeszcze dodatkowo ja z Kamilem dzisiaj pojedziemy do Silesii ze względu na to, że zepsuły mi się AirPodsy i muszę je oddać na gwarancję.
A ja w tym czasie pójdę na religię i będę uczył się teologii.
Także oglądajcie, pamiętajcie, tutaj macie nasz Instagram oraz i oczywiście czerwony guziczek, żebyście subskrybowali nasz kanał.
Tu jest nasz TikTok. Bo pamiętajcie, kto daje kciuka, ten jest super gość, a kto ma srebrny przycisk, ten jest najlepszy gość.
Także my właśnie ruszamy do Silesii.
Katowic. Tak jest, będziemy...
Oddamy tam słuchawki, które kupił Bartosz, mu się zepsuły. Następnie zjemy w restauracji. Mam pewien pomysł na to jedzenie, ale pokażę wam go potem.
Tak, także zobaczymy się już w Katowicach.
Tak. Tak jest, więc...
No, w sensie...
To jest.
<laughs> Także ja już złożyłem reklamację.
Tak jest.
Pewnie czas oczekiwania wyniesie <clears throat> dwa tygodnie. Zobaczymy w sumie, jak mi odpowiedzą. No jeżeli mi odpowiedzą negatywnie, to, to będzie bardzo śmieszne, bo to, co się dzieje, e, to, to było w ogóle jakaś anomalia kompletna. Tam ta lewa słuchawka kompletnie przestawała grać, była bez przerwy w czasie ładowania, po nawet dwudziestu chyba tak jakichś próbach w ogóle resetowania twardego tego, nic się tam nie zmieniało. Mam nadzieję, że rozpatrzą to pozytywnie i dostanę brand new AirPods. No.
Dokładnie.
Dobra, teraz idziemy coś zjeść.
Teraz idziemy coś zjeść, tak.
I mam nadzieję, że będzie dobra chamka, bo jak nie, to będziemy też smutni jeszcze bardziej. I zaraz dowiecie się, jaki sobie robimy challenge z Kamilem, bo będzie na pewno bardzo interesujące, ale zobaczymy się już na górze.
Tak jest, to do góry. Także my jesteśmy już pod restauracją Marché. Marche, Mar...
Markę chyba.
Marque. No i właśnie wymyśliliśmy sobie, że jemy po czterysta pięćdziesiąt gram i kto napakuje dokładniej, czyli bliżej tej, tej liczby, to ten wygrywa. I ten, który przegra, kupuje temu drugiemu obiad. Więc kto lepiej wyczuje wagę ładowanego jedzenia, ten będzie obiad za darmo. Także zapraszam. Ale to jest z talerzem. Tyle.
Nie osoba.
Wziął tyle. Ja wziąłem tyle. Obaj jesteśmy dalecy od tego, co planowaliśmy.
Niestety.
U Bartka jest to sześćset pięćdziesiąt gram, u mnie siedemset czterdzieści cztery, także
Dzisiaj się za darmo.
dzisiaj jesz za darmo. Już ci przekazuję te pieniądze, trzymaj telefon. dwadzieścia dwa osiemdziesiąt trzy, bądźmy zgodne. dwadzieścia dwa.
Dobra, dobra, już zostaw te grosze.
Nie.
Masz napiwkiem.
Dzięki.
No.
Smacznego.
<laughs> Fajnie było, smacznego.
Także my już wróciliśmy z Katowic, jesteśmy już w szkole, jak dobrze widzicie. E, zjedliśmy w Markę, w Marcze. Zależy kim jesteście, jak jesteście mną mówicie Markę, jak jesteście Kamilem mówicie
Ma... Mar... Jakoś inaczej.
jakoś inaczej.
No.
E, zjedliśmy już tam obiad, jak sami widzieliście co kupiliśmy. Kamil zapłacił za mój obiad, także już w ogóle dzisiaj miałem zarąbistą ucztę, jak za darmo, bo taka jest najlepsza.
No. Świetnie było, tak.
Mm, ale nie wiem jak ty, ja oceniam w sumie o wiele gorzej, lepiej niż Ikea, ale o wiele gorzej niż Thai Express. Jeżeli Thai Express chyba był ostatnio dziewięć, to ja myślę, że to byłaby taka solidna siódemka, szóstka może nawet.
Siódemka, szóstka była Ikea.
Tak? No to takie siedem i pół byłoby.
Tak. No, ja dałbym wyżej niż z Ikea i niżej niż Thai Express, ale nie jakoś bardzo niżej. Mi smakowało w miarę. Tylko Devolay był mocno średni, był pusty w środku, bez niczego, w sumie samo mięso.
Tak.
A reszta...
No czyli w sumie... Tak? No.
Tak, okej, było.
Czyli w sumie tak jak powiedzieliśmy, tutaj jest Thai, tutaj jest e, Marka i tu jest Ikea.
Najadłem się bardzo. Tak, i ogólnie to Thai jest o wiele tańsze. Bo w Thaiu za te dziesięć złotych wtedy najadłem się na pewno mniej niż teraz, ale teraz jadłem dwadzieścia sześć, a myślę, że w Thaiu drugi dziesięć najadłem się o wiele bardziej niż teraz za dwadzieścia sześć.
Tak. Dodatkowo jeszcze, co zasługuje w sumie na plus, była zniżka minus dwadzieścia procent dla studentów i dla uczniów.
Właśnie, dla studentów, tak, tak.
Także myślę, że Kamil zapłaciłby około trzech dych, a ja dwadzieścia, chyba osiem złotych zapłaciłbym, czy dwadzieścia sześć.
No, więc, więc to dużo jest, dużo mimo wszystko.
No.
W porównaniu do Thai Express, nie?
No, także my teraz lecimy na angielski. No i nie wiem, w sumie może się jeszcze odezwiemy, może nie.
Tak jest.
Nie, na pewno się odezwiemy przecież.
No, odezwiemy się, na pewno jeszcze się odezwiemy przecież.
No, dobra, to nieważne.
Raz, dwa. Siemano, w dzisiejszym vlogu zrobimy challenge podnieś krzesło od dołu. My już tu przygotowaliśmy jedno krzesło, to może odsuniemy. Tutaj mamy nasze krzesło do challenge'u potrzebne. I naszym challenge'em będzie podniesienie tego krzesła za pomocą jednej ręki e, za sam spód nogi. To jest bardzo, wymaga wielkiej krzepy fizycznej i e, tężyzny. Dlatego, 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 dlatego <laughs> my zobaczymy, czy uda się sprostać temu challenge'owi. Ja będę pierwszy, potem będzie Kamil. Udało mi się.
Udało się. Jak mi też się uda, to przejdziemy do takiego cięższego krzesła. Udało mi się.
Udało się.
Lata wpada je na ziemię i będziemy cięższe.
Teraz bierzemy to cięższe krzesło. To krzesło waży trzysta czternaście gramów. Nie no, to krzesło waży około dwóch kilo. I zobacz, tu jest inny rozkład masy, więc... Ale podnosimy z tej strony czy z tej strony? Z tej strony łatwiej.
Ja bym podnosił z tej.
Z tej łatwiej jest. Z tej jest trudniej.
Z tej, to z tej, no.
Z tej jest trudniej, dobra.
Albo najpierw z tamtej, jak się uda, to potem z tej, żeby wiesz, żeby było więcej konkurencji. A potem stół będzie podnosić. Udało się.
Ale z oporem, z oporem.
Z oporem, no.
Dobra, to teraz kolejna część, czyli noga przeciwna do oparcia. Jak wiemy, tu będzie ciążyć moment siły. Ci, co ma, rozszerzają fizyce, ci wiedzą, o co chodzi z momentami siły. Statyka, dynamika. Chwytamy i podnosimy!
Udało się. Się udało, jest pytanie.
No, czekaj, ile mi się uda. Oj! Aha!
Jest!
<laughs> Ale Kamil.
Ale ciężko było.
Dobra. To był challenge podnieść krzesło za pomocą jednej ręki u dołu. Zapraszamy Was do kolejnych naszych challenge'y. Mamy nadzieję, że będziecie wysyłać filmiki, jak podnosicie krzesła za pomocą jednej ręki. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków i... To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Niestety dzisiaj taki krótki, szybki vlog, ale pokazaliśmy wszystko, co dzisiaj się działo, czyli praktycznie nic. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie nasze filmy. Zapraszamy! <laughs>
No, to się ma.